Szczęść Boże, Piotr Krupa, zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dziś naszym gościem jest pani Barbara Socha, wiceminister Rodziny i Polityki Społecznej, a także pełnomocnik rządu do spraw polityki demograficznej. Szczęść Boże, pani minister.
Szczęść Boże, dobry wieczór.
Międzynarodowy Dzień Rodzin dziś obchodzimy. No i w niedzielę dobrą informację dla wszystkich rodzin ogłosił prezes Prawa i Sprawiedliwości. Waloryzacja świadczenia 500 plus 800 złotych. Jak też premier dzisiaj sugerował, na 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości jest 800 plus. To była oczekiwana zmiana przez wyborców, bo Prawo i Sprawiedliwość, prezentując ten swój program, podkreślało, że został wypracowany w rozmowach z Polakami. Polacy oczekiwali w trakcie tych spotkań, wyrażali tą chęć, żeby to 500 plus już było więcej.
Panie redaktorze, dzisiaj Międzynarodowy Dzień Rodzin, więc przy tej okazji chciałam wszystkim Państwu, naszym widzom życzyć wszystkiego, co najlepsze i przede wszystkim dużo czasu z rodzinami, bo ten czas z rodziną jest najważniejszy, a żeby czas mógł być spędzany z rodziną, żebyśmy mogli budować dobre relacje, cieszyć się tym szczęściem rodzinnym, potrzebne nam jest bezpieczne, stabilne środowisko, ekonomiczne warunki, warunki bezpieczeństwa i temu służy między innymi waloryzacja 500+. To wsparcie dla rodzin jest oczekiwane przez Polaków. Dla Polaków najważniejszą wartością jest rodzina, są wartości rodzinne, więc programy, które wspierają nas w tym, byśmy my jako rodzice mogli bezpiecznie i w miarę komfortowo wychowywać nasze dzieci, to jest na pewno zgodne z oczekiwaniami Polaków.
Ministerstwo Rodziny na pewno się cieszy, bo do rodzin popłynie dodatkowa pomoc finansowa. Pytanie, czy Ministerstwo Finansów również wyraża ten entuzjazm, bo te 24 miliardy na tą podwyżkę trzeba będzie znaleźć w polskim budżecie.
To prawda, to jest program kosztowny, to jest ogromna inwestycja i ona oczywiście kosztuje. Natomiast no, chciałabym zwrócić uwagę na to, że stan finansów publicznych po 8 latach naszych rządów, po pandemii, w czasie wojny na Ukrainie jest nadzwyczaj dobry, biorąc pod uwagę właśnie te wszystkie okoliczności zewnętrzne. Nasza gospodarka się rozwija, mamy rekordowo niskie bezrobocie, mamy duże wpływy podatkowe, została zreformowana kwestia finansów publicznych, wpływów, szczelności tego systemu podatkowego, więc dzisiaj nie tylko wprowadzamy, zapowiadamy nowe programy, ale myślę, że większość z nas niedawno cieszyła się z rekordowych zwrotów podatkowych i to wszystko dzieje się właśnie w tym samym czasie. Natomiast sam moment waloryzacji rzeczywiście nie jest przypadkowy. To nie dzieje się, tutaj chciałam na to zwrócić uwagę już, to nie dzieje się w tym roku. W tym roku mamy jeszcze inflację znaczącą, ona już jest w tendencji spadkowej i Ekonomiści, analitycy przewidują, że do końca roku ona bardzo mocno spadnie. Stąd wprowadzenie tego zwaloryzowanego świadczenia już nie 500+, a 800+ planujemy właśnie od stycznia, tak żeby uniknąć ewentualnego efektu napędzającego inflację.
Komisja Europejska przewiduje, że w tym roku ta inflacja wyniesie 11,7%. To te najświeższe dane. Pani minister, ale z pani perspektywy pełnomocnika rządu do spraw polityki demograficznej, jak ta zmiana, ta podwyżka wpłynie właśnie na tą tak ważną kwestię dzietności, demografii? No jak patrzymy na statystyki, to one są straszne po prostu.
To prawda i tutaj cudów nie spodziewamy się, mówiąc wprost i szczerze, jeśli chodzi o kwestie demograficzne. Zresztą nie ma takiej fizycznej możliwości, żebyśmy w tej chwili, w tym momencie, w którym jesteśmy, w momencie demograficznym, czyli w momencie, w którym w wiek rozrodczy, w wiek ten dobry do rodzenia dzieci wchodzi niż demograficzny, czyli o wiele mniej liczne roczniki niż te, no, które już można powiedzieć kończą swoje możliwości, jeśli chodzi o powiększanie rodzin, czyli dzisiejsi 40-45-latkowie. To był wyż demograficzny, ten wyż, który, przypomnę, miał swój dobry moment na zakładanie i powiększanie rodzin dobre 15 lat temu, 20 lat temu. I to był ten moment, kiedy mogliśmy mieć boom demograficzny, a przynajmniej poważny wyż demograficzny jako echo tego poprzedniego z czasów z lat 80. To się nie wydarzyło i to jest ogromna zmarnowana okazja czy zmarnowany nasz potencjał. Dzisiaj w ten wiek odpowiedni do rodzenia dzieci wchodzą już o wiele, o wiele niższe, mniej liczne roczniki, dlatego to się nie przełoży, nie ma takiej fizycznej możliwości, żeby to się w perspektywie krótkiej, krótkiej podkreślam, czyli to, czego oczekują zazwyczaj dziennikarze, najlepiej od stycznia albo od połowy roku, żeby już było widać, że tutaj się coś mocno zmienia. No myślę, że w takiej perspektywie to się nie zmieni. Natomiast my planujemy rozwiązania demograficzne, planujemy spójną politykę demograficzną w perspektywie pokolenia, bo demografia to jest, można powiedzieć, nauka, która się mierzy pokoleniami. Tak? Tutaj nie ma szybkich zmian. Oczywiście przy niespodziewanych negatywnych wydarzeniach, takich jak pandemia na przykład, można się spodziewać szybkich zmian, zazwyczaj negatywnych, a później pewien powrót do trendu na przykład sprzed jest już o wiele wolniejszy. Więc tutaj patrząc, podsumowując, patrząc na kwestie demograficzne, nie spodziewamy się cudu. Natomiast chciałabym zwrócić uwagę na jedną rzecz, która być może umyka opinii publicznej, dlatego że dotyczy no, relatywnie małej grupy rodzin. Mam na myśli rodziny wielodzietne. I tutaj w rodzinach wielodzietnych, a szczególnie w tych wysoko wielodzietnych, czyli tak potocznie mówiąc od czwartego, piątego dziecka, w rodzinie ten efekt, który już 500+ przyniosło kilka lat temu, on nie tylko jest widoczny, ale on też jest trwały.
I to oznacza, że dla budżetów rodzin, to jest pierwszy wniosek z tego, że dla budżetów rodzin wielodzietnych no ta wielokrotność 500+ stanowi bardzo istotny składnik budżetu domowego i de facto daje gwarancję, poczucie stabilności, bezpieczeństwa. Oczywiście na tyle, na ile to jest możliwe, słysząc zapowiedzi naszych przeciwników politycznych. Natomiast z drugiej strony to też świadczy o tym, że w Polsce jest potencjał, to znaczy jest wiele rodzin, które aspirowały, które marzyły o tym, żeby mieć właśnie liczniejsze potomstwo, żeby tych dzieci było więcej niż jedno czy dwoje. I te rodziny dzisiaj mają takie warunki w Polsce, że te swoje plany, marzenia mogą realizować. I jak łatwo policzyć, przy 60% podwyżce tego świadczenia, no ten wpływ na budżet rodzin wielodzietnych będzie bardzo duży. I tu myślę, że kto jak to, ale rodziny wielodzietne bardzo, bardzo z tego się cieszą. Oczywiście myślę, że te z jednym czy z dwójką dzieci też, natomiast tutaj no, wpływ na budżet domowy jest oczywisty.
No miejmy nadzieję, że te dzieci wychowane w tych dużych rodzinach będą to przenosić też na swoje przyszłe rodziny i ten dobry przykład będzie.
A to jest bardzo, bardzo dobra rzecz, na którą pan redaktor zwrócił uwagę, dlatego że też być może to jest liczba, która umyka w takich codziennych przekazach, ale rodziny wielodzietne chociaż nie stanowią dużej liczby jako rodziny w skali kraju, patrząc w porównaniu do rodzin z jednym czy z dwójką dzieci, no to jednak w nich się wychowuje dużo dzieci, tak? No właśnie z tego faktu, że są wielodzietne. Prawie 1/3 dzieci, które są w Polsce, wychowuje się w rodzinach wielodzietnych, czyli od trójki dzieci, tak definiujemy dzisiaj rodziny wielodzietne.
Pani minister, to jeżeli ta podwyżka 500+, ta waloryzacja nie ma tego warunku poprawy demografii, już doszliśmy do tego, że to będzie bardzo, bardzo trudne, to jaki jest podstawowy cel? Bo oponenci polityczni używają takiego określenia, że Prawo i Sprawiedliwość, rząd Zjednoczonej Prawicy próbuje sobie kupić głosy.
Panie redaktorze, ja odpowiem w ten sposób. Cel naszej polityki prorodzinnej jest bardzo oczywisty i podstawowy. Chcemy, żeby Polska była najlepszym miejscem do życia dla rodzin. I kiedy ja dzisiaj czytam doniesienia prasy brytyjskiej, która mówi o tym, że Polacy masowo, masowo wracają i dla nich to jest takie bardzo negatywne zjawisko dla Brytyjczyków, masowo wracają do Polski, w której kwitnie gospodarka, której rozwój gospodarczy jest kwitnący, tak, dosłownie tłumacząc te tytuły, no to świadczy o tym, że nam się udaje, tak, że robimy to oczywiście, to trwa, to wymaga nakładów inwestycyjnych, ale są skutki, tak? Dzisiaj rzeczywiście rodzinom w Polsce żyje się o wiele lepiej niż żyło się za naszych poprzedników, a po tym, co widzimy właśnie chociażby z powrotami z migracji, to widać, że żyje się nawet lepiej niż być może w Wielkiej Brytanii. Także z tego się bardzo cieszymy i to jest podstawowy cel. Chcemy, żeby w Polsce były jak najlepsze warunki do życia rodzin i stąd budujemy politykę prorodzinną, taką rozumianą bardzo szeroko, nie tylko w formie transferów bezpośrednich, tak, co nam tutaj z każdej strony opozycja zarzuca i z prawej, i z lewej. Jedni, że rozdawnictwo, inni, że na przykład nie są to świadczenia, które są uzależnione od dochodów, czyli tylko dla tych najbardziej potrzebujących. No nie są, dlatego że rodzicielstwo w Polsce dzisiaj jest wartością, którą chcemy wspierać, tak? Niezależnie od tego, ile kto zarabia, jaką ma pracę, jakie ma warunki finansowe. Dzisiaj wychowywanie dzieci na takim etapie rozwoju jest nasza cywilizacja, że dzisiaj wychowanie dzieci z perspektywy finansowej, podkreślam to bardzo mocno, tylko i wyłącznie z perspektywy finansowej jest bardziej kosztem niż zyskiem, tak? Co jest oczywiste, już czasy, w których dzieci pracowały i były jedynym zabezpieczeniem na starość, słusznie minęły. Natomiast dzisiaj rzeczywiście wychowanie młodych ludzi, a przecież chcemy mieć wykształconych, dobrych lekarzy, pielęgniarki, nauczycieli i tak dalej, wiąże się z ogromnym wysiłkiem, również finansowym rodziców i my jako państwo to chcemy wspierać bardzo równo, tak? To znaczy nie patrzymy nikomu do portfela. Sam fakt, że ktoś wychowuje dzieci, a szczególnie liczniejszą ich gromadkę, jest wystarczający do tego, żeby te rodziny wspierać.
Wspomniała Pani o tych różnych formach krytyki ze strony opozycji. Władysław Kosiniak-Kamysz, lider ludowców, mówi: waloryzacja tak, ale tylko dla pracujących rodziców. Jakby Pani skomentowała taką propozycję?
No to jest absolutnie, powiedziałabym, sprzeczne z naszą filozofią wspierania rodzin. Jeżeli dzisiaj mamy taką sytuację na rynku pracy, jaką mamy, czyli rekordowe niskie bezrobocie, mamy bardzo rosnące zatrudnienie kobiet i mamy wiele badań, zresztą nie trzeba, myślę, badań, wystarczy się rozejrzeć dookoła, żeby zobaczyć, że młode mamy dzisiaj w Polsce, które urodziły dzieci, chcą tymi dziećmi się zajmować. I tutaj dyskryminacja tych matek, które chcą w cudzysłowie wypaść z rynku pracy na 2-3 lata na przykład, tak, bo to jest taka najczęściej uznawana za optymalną forma opieki, to znaczy czas opieki, tak? Ponad 1/3 kobiet w Polsce uważa, że 2 lata to jest taki optymalny czas, który powinno się poświęcić dziecku, żeby to dziecko miało dobry start w dorosłe życie. Druga 1/3 mówi, że to są 3 lata i my absolutnie nie chcemy tym kobietom odbierać wsparcia, wręcz przeciwnie, uważamy, że należy je bardziej wesprzeć. Stąd wprowadzany przez nas w zeszłym roku rodzinny kapitał opiekuńczy, czyli dodatkowe środki opiekuńcze, niezależnie właśnie od tego, czy te mamy pracują, czy nie pracują. Zresztą Dużo się mówi dzisiaj o zdrowiu psychicznym, o psychiatrii dziecięcej, tak, o ochronie dzieci przed wszelkimi zagrożeniami. No i rośnie świadomość również kobiet w Polsce i to jest dla mnie, nie ukrywam, dosyć zaskakujące, bo ja się spotykam z takimi nowoczesnymi mamami pracującymi w korporacjach, bardzo często sama wiele lat pracowałam, mam dużo takich koleżanek i one dzisiaj mówią, że badania psychologiczne mówią, że 20 miesięcy to jest takie minimum, które należy poświęcić dziecku. Więc ja absolutnie wspieram i my jako rząd wspieramy wszelkie modele rodzinne, nie narzucamy jedynego słusznego i chcemy wspierać wszystkie rodziny. Stąd absolutnie nie mogę się zgodzić z tym, żeby ograniczać wsparcie rodzin dla tych pracujących. Polki pracują bardzo dużo, pracują coraz więcej i nie trzeba nas do pracy zachęcać, ale trzeba stwarzać warunki takie, które ułatwią kobietom dzisiaj w odpowiednim, wybranym przez nie momencie powrót na rynek pracy i to też w takim tempie i wymiarze, jaki one sobie życzą, bo od tego, to też jest bardzo ważne demograficznie, zależą te kolejne decyzje o kolejnych dzieciach.
To pani minister, zapytam o kolejnego lidera opozycji, Donald Tusk, były premier, który jak Prawo i Sprawiedliwość zapowiadało przed 2015 rokiem wprowadzenie 500+, pytał, gdzie są zakopane te pieniądze. Kilka dni temu z kolei tych, którzy korzystają z programów społecznych, w dość niewybredny sposób nazywał, a dziś proponuje, żeby jak najszybciej tą waloryzację wprowadzić. Jeszcze dodaje do tego zwiększenie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych rocznie. To jak te propozycje pani skomentuje?
Panie redaktorze, tak naprawdę to chciałoby się poprosić o kolejne pytanie i być zwolnionym z odpowiedzi, bo trudno to skomentować. No jeżeli pamiętamy to, co pan przytoczył, szukanie właśnie pieniędzy zakopanych w Zakopanem, albo jeszcze taką drugą scenkę przytoczę, kiedy sposobem pana premiera Tuska na walkę z inflacją było szukanie guzików do obniżania cen na bazarku. No to jest kpina w ogóle z polityki społecznej, albo kpina, albo zupełne niezrozumienie, na czym polega polityka społeczna dzisiaj w nowoczesnych państwach, w nowoczesnych krajach, w Europie Zachodniej, w krajach rozwiniętych. No my wyszliśmy z takiej nicości, jeśli chodzi o politykę społeczną i absolutnie chcemy ją rozwijać. Natomiast te komentarze niewybredne o Polakach, którzy właśnie, no nie będę teraz tego przytaczać, a później powrót a później twierdzenie, że się utrzyma 500+ albo właśnie się zwiększy. Przecież słyszymy też wypowiedzi wszystkich ekspertów ekonomicznych, tak, którzy doradzają Platformie, jednoznacznie mówią, trzeba trochę pokłamać w tej kampanii, a potem to wszystko obciąć, no bo przecież to jest niezgodne z naszą filozofią liberalną i my musimy tutaj obniżać koszty. Być może ktoś na tym się powinien pożywić, na tym wspólnym naszym dorobku. Nie, absolutnie nasza filozofia jest zupełnie inna. Nie ma na to zgody, no a wiarygodność pana premiera Tuska to myślę, że Polacy najlepiej ocenią i już niedługo będą mieć do tego okazję.
Pani minister, tych programów społecznych jest dużo. Czy ta podwyżka, waloryzacja 500+ w jakiś sposób wpłynie na pozostałe świadczenia?
Ja mam nadzieję i przekonanie, że nie wpłynie na te istniejące i co więcej mam jeszcze nadzieję na to, że to nie jest nasze ostatnie słowo. Tak? Myślę, że te wyzwania demograficzne szczególnie są tak ogromne, że to absolutnie nas nie zwalnia od myślenia o kolejnych programach, rozwiązaniach, być może bardziej celowanych do odpowiednich grup i odpowiadających na bardzo konkretne bariery. Natomiast program 500+ dowiódł, że jest programem skutecznym jako program powszechny, skutecznym w tym, co nazywamy przywracaniem pewnej podmiotowości rodzin. Pamiętam jeszcze z kampanii wyborczej pana prezydenta Dudy, z tej pierwszej, kiedy rozmawialiśmy na spotkaniu z rodzinami. Miałam wtedy sama malutkie dziecko, moje najmłodsze, i rozmawialiśmy o tych tak zwanych zeszytach, tak, gdzie się na zeszyt różne rzeczy kupowało, albo pojawiały się reklamy oferujące pożyczki na rozpoczęcie roku szkolnego. No, ja te czasy pamiętam, bo ja w tych czasach miałam dzieci małe i być może jako osobie, która mieszkała w dużym mieście i miała dobrze płatną pracę, to nie było dla mnie aż takim problemem, ale przecież żyłam w otoczeniu innych osób i widziałam, jak to wygląda. I ja myślę, że i mam nadzieję też, że Polacy to doskonale, doskonale pamiętają i no, do tych czasów powrotu nie będzie, a my chcemy rozwijać politykę prorodzinną jeszcze bardziej.
To na koniec, pani minister, jeszcze wrócę do tego tematu pozycji kobiet, matek pracujących. Dzisiaj też poznaliśmy szczegóły raportu dotyczącego właśnie sytuacji na rynku pracy pań. Widzimy, że co druga Polka w wieku 25-34 lata ma wyższe wykształcenie. 43% menadżerów w Polsce to kobiety. Zmniejsza się cały czas ta luka płacowa, która w 2014 wynosiła 7,7%, a teraz to już jest w 2021 4,5%. To jest tak, że ta Polska, która jest przedstawiana często w Unii Europejskiej jako miejsce prześladowania kobiet, łamania ich praw, no chyba wygląda bardzo dobrze na tle innych państw europejskich.
Bardzo dobrze, lepiej niż większości z nas się wydaje, bo tak na co dzień myślę nie śledzimy tych rankingów i tych danych statystycznych, ale one rzeczywiście to są twarde dane, które bardzo wyraźnie pokazują. Te 43% kierowniczych stanowisk w rękach kobiet to jest numer 1 w Unii. To warto podkreślić. Średnia unijna to jest 35%. My jesteśmy już o te 8 punktów procentowych dalej i to jest bardzo dużo, to jest bardzo dużo. Taka ciekawostka, również rośnie bardzo udział kobiet w życiu społecznym, politycznym. Panie się interesują polityką, mamy więcej parlamentarzystek, więcej wójtów.
Choć w rządzie ciągle za mało pań, wydaje się.
Być może tak i to jest słuszna uwaga. Natomiast co chcę powiedzieć, bo na funkcje sołtysów pełni mniej więcej już prawie połowa tych funkcji jest pełniona przez kobiety, a są takie województwa w Polsce, szanowni państwo, w których to jest nawet 55%, czyli widać, że panie biorą sprawy w swoje ręce i to jest bardzo dobra wiadomość. Ja bym dodała do tych właśnie jeszcze danych, które pan redaktor przytoczył, że na przykład jesteśmy też rekordzistą, jeśli chodzi o najniższą przemoc wobec kobiet. Tak? Polska nie jest krajem, w którym oczywiście, że zjawisko przemocy istnieje i my z nim walczymy też zresztą skutecznie i już w czerwcu wchodzi w życie nowelizacja ustawy o przeciwdziałaniu przemocy domowej. Natomiast widać, że walczymy skutecznie, o wiele skuteczniej niż nasi sąsiedzi. I to też świadczy o pewnej kulturze Polek i Polaków, naszej polskiej kulturze, gdzie kobiety z dawien dawna już miały bardzo silną pozycję. I taka ciekawostka też z dzisiejszego raportu, zresztą bardzo Państwu polecam lekturę raportu zatytułowanego Kobiety mają wybór, bo właśnie w Polsce wybór istnieje, kobiety mogą pełnić bardzo wiele ról i mogą łączyć swoje zaangażowanie zawodowe, społeczne, polityczne chociażby z życiem rodzinnym czy innymi pasjami, życiem prywatnym i to jest bardzo dobrze, ale taka ciekawostka z tego raportu, kiedy Polska, no w czasach, kiedy nie istniała na mapie, była pod zaborami, był przyjmowany kodeks napoleoński jako prawo nowoczesne i w wielu krajach europejskich prawo, które zwiększało podmiotowość kobiet, które dawało im pewne prawa, w Polsce to przyjęcie kodeksu napoleońskiego uwsteczniało prawa Polek, dlatego że my już wtedy mieliśmy bardziej rozwinięte prawa.
I tu musimy już postawić kropkę. I te prawa kobiet do głosowania, które też bardzo często przypominamy, były dla wszystkich kobiet, a nie tak jakby chociaż w Wielkiej Brytanii dla tych, które miały majątek. Pani Barbara Socha, wiceminister rodziny i polityki społecznej, pełnomocnik rządu do spraw polityki demograficznej.
Dziękuję bardzo.
A Polski Punkt Widzenia jutro o stałej porze 21:40. Do zobaczenia z Panem Bogiem.